Vlogmas, dzień siedemnasty. To tylko ja i moje świąteczne skarpetki, w końcu je włożyłam z moją gorącą kawką. Mamy godzinę ósmą dwadzieścia trzy, Nikosia jest w przedszkolu. Ja wstawiłam pranie, wstawiłam obiad, zmieniłam pościel w dwóch łóżkach. Przyniosłam torbę. No i y, pora dzisiaj, wiecie co, pakować prezenty, bo zostało już bardzo, bardzo niedużo, y, niedużo czasu, bardzo niedużo czasu. Ale nie chcę pakować prezentów przy, przy małej. Choinkę już wystawiłam. Tu za oknem sobie stoi, wietrzy się. A ja, kochani, co? Może spakuję mm, prezenty i otwieramy kalendarze, żeby nie przeoczyć. I dzisiaj otwieram sobie Milkę, bo mam ochotę na coś słodkiego. Więc co? Pakujemy prezenty. Nie tak szybko, nie tak szybko, bo wzięłam, przytachałam tą torbę i się okazało, że mam kilka rzeczy do pokazania właśnie Wam. Czyli, o, rapuję. Czyli jest kolejny. Czy ja tutaj coś mam? Nie, jakoś się odbija światło. E, czyli mam haul, kolejny haul. Który to już jest haul? Taki mini tym, tym, tym razem, ale jest haul. Dobrze, pokażę Wam. Jest i coś świątecznego, i mniej świątecznego, i bardzo przydatnego. Wzięłam kolejne rajstopki w taką jodełkę. Nikusi M, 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 D H. Takie szare. Yy, to jest przydatne, <laughs> mało świąteczne, raczej domowe. Nakładka na mopa, pięć złotych, więc mówię, no musiałam coś, coś, coś takiego wziąć. E, coś świątecznego. Przy kasie leżały takie serwetki, no tak oglądałam, odkładałam, oglądałam, odkładałam. W końcu mówię, no podobają mi się, więc dobra, biorę. Patrzę na cenę, a one dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, bardzo ładne, takie proste, bez tych Mikołai, bombek i w ogóle proste, a jednak y, urocze. Bardzo mi się podobają. Naprawdę bardzo, bardzo. Więc taki, taka paczka serweteczek i y, następny zestaw bombeczek. One są z Pepco i kosztowały siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, jak większość chyba ich bombek. I ym, tak patrzę, różowe, o, fajne. E, ostatnia sztuka i chyba to mnie skusiło, bo była ostatnia sztuka. I tu mamy trzy rządki takich ładnych y, bombeczek w kształcie serduszek. Ja już się nie mogę doczekać ubierania mojej choinki, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa efektu końcowego i jak ona będzie wyglądać i czy w ogóle będzie mi się podobać.
I oczywiście czekam na Waszą opinię, więc taki zestaw uroczych bombeczek, no słodkie są, no zobaczcie, naprawdę słodkie, takie troszeczkę inne. I ostatnia rzecz, tak naprawdę polowałam, chciałam dwie, miska, taka zwykła miska, domowa rzecz, ona jest mała, ale ma mniejsze właśnie, chciałam taką większą, ale chyba ta jest jednak jeszcze za mała i jeszcze tą większą muszę dokupić. Yy, dlaczego? Bo fajnie wygląda w tym sałatka, po pierwsze, po drugie sałatka warstwowa. Właśnie fajnie wygląda niż takich, wiecie, matowych, niewidocznych. I ona również jest z Pepco za osiem złotych, więc tanio. I tą większą jak będę, bo jeszcze muszę zajechać do Pepco, mam nadzieję, że już ozdób świątecznych ja nie kupię. Chyba że, no zobaczymy. Yy, po właśnie po taką miskę i po jedną rzecz. Więc yy, spodziewajcie się niedługo yy, kolejnego yy, haulu. Hmm, no cóż, yy, dobra, ale pachnie ta kawa. Mm, yy, zabieram się za pakowanie prezentu, więc idziemy razem pakować.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la. Deck the halls with
Tak więc, kochani, ja spakowałam wszystkie prezenty. Teraz mam duży bałagan, ale to nie są wszystkie prezenty spakowane, bo muszę kupić, tutaj widzę jedną dużą torbę, dwie torby i na pewno jeszcze papieru. Przynajmniej, bo mam dwa takie duże, duże prezenty i na pewno na te duże prezenty pójdą po, po dwie rolki papieru, więc ja jeszcze muszę dokupić rolki papieru i te takie nieforemne, myślałam, że mam taki karton, ale jednak nie mam i będę musiała wykombinować coś. Chyba mi spakuję to, co się da w papier, bo ja tak lubię, wiecie, że niespodzianka. Otwieramy torebkę, tam nie ma tak łatwo. Po pierwsze, zawsze torebka jest dobrze zaklejona, trzeba się namocować. Po drugie, otwierasz sobie torebkę, a tam albo bibułka, albo popakowane jeszcze jakieś papiery, więc trzeba rozrywać, bo nie mam takiego pudełka. Tutaj mam spakowane e, prezenty.
Nie są to wszystkie prezenty, tak jak mówiłam. Jeszcze chyba, tak, jeszcze muszę dokupić. No i zastanawiam się jeszcze, czy jeszcze coś dokupować. Na pewno muszę dokupić. Hmm. No nie wiem, ważne, że przyszedł prezent na, dla mojego, mojego męża. Uf, już jest spakowany, więc go mam z głowy. Wiem, że przyszedł, doszedł i będzie na czas, a nie, że wiecie, Wigilia. Yy, ja tutaj się zajmę, czy, czy, czy przegapię kuriera, bo jakbym go przegapiła, no to nie ma szans, żeby cofnął się. Więc ja teraz zabieram się za sprzątanie tego, yy, oto tutaj bałaganu, tu torby i jeszcze to tutaj, jak mówiłam wcześniej, Eee, tak, tam mam kilka ozdób, <laughs> ale ja tu jeszcze odnalazłam ozdoby z prezentami, więc już Wam pokazuję. E, moja kawa w ogóle jest zimna już, nie zdążyłam dopić, znaczy dopijałam tak pakując. Uff, obiad już yy, ugotowany, jeszcze muszę tylko ugotować makaron, pranie jedno powieszone, tam już drugie pewnie się wy, wyprało, więc takie przerywanie, ale chciałam to zrobić przed Nikolcią. I znalazłam tutaj, kochani, zobaczcie, ja jeszcze miałam w tej torbie y, kilka takich ozdóbek. Pierwszą z nich mam kościółek, ale on jest, znaczy kościółek, to jest jakiś domek, ale ja mam tam na tacy, ale tam to jest koś, taki z gwiazdką, może powiedzieć, można powiedzieć, że to kościółek, ale on jest mniejszy, ten jest większy. Mam taki fajny domeczek, on będzie świecił, gdzieś go na pewno ustawię. O, tu ma choineczkę, jaki słodziak, powinien świecić. I to zapłaciłam, za to zapłaciłam sześć złotych z Pepco. Wow, kurczę, to bym sobie, mogłam sobie wziąć dwa, bo ten jest większy na pewno niż tamten. I tutaj nic odkrywczego, bo chyba to już wcześniej kupiłam. Yy, dwa zestawy, oj, coś tu się dobrze się nic stało. Dwa zestawy takich bombek z tymi koralikami, to już chyba było, nawet tego będzie chyba dużo. No ale dobra, to tylko po trzy sztuki. osiem złotych za sztukę. I tu mam jeszcze yy, sopelki. Cztery takie geometryczne sopelki obsypane kolorowym takim brokacikiem. U nas pogoda, słońce wyszło, więc szans na śnieg, marne szanse, marne. I taka, taki dwupak kosztował cztery złote bez grosza, więc, więc hol, taki niespodzianka. A teraz zabieram się za kalendarze, bo tak mi się długo zeszło. Tutaj patrzę, że już jest coraz później, że to ogarnąć.
Holly, fa la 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 la.
No i tak.
Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
Więc moi drodzy, pora na kalendarze. Mam nadzieję tylko, że pójdzie mi to szybko, sprawnie, bez zbędnego gadania. Tak jak teraz na przykład. Więc zaczynamy i otwieramy wszystkie kalendarze po jednym okienku. Siedemnastka jest okrągła. No chyba lusterko drugi raz nam się nie trafi, prawda? To jest, nie, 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 nie ma szans.
I mamy tutaj piękny róż, taki cukierkowy, cukierkowy różowy. O, siedemnastkę od razu tutaj mam. Mm. I w Yves Rocher mamy maskę jakąś kremową, dwa w jednym. I Milka, kilka okienek. Mamy tutaj czternastkę orzeszka. Czyli w szesnastce mamy ciuchcie. A w piętnastce, a w piętnastce mamy krowę. I siedemnaście domek. O, jaka ładna chatka. Więc mamy w, w Milce cztery okienka. I teraz Technics. Siedemnastka malutka. I mamy w Technicsu takie srebrne, małe cyrkonie. Tutaj coś jest podłużnego, pewnie jakaś kredka. Tak? Nie patrzę. Tak, kredka. Czarna kredka. To już będzie chyba druga z kolei. I w Balea pod siedemnastką mamy coś, co ma dwadzieścia mililitrów i jest to peeling do stóp o zapachu pomarańczy. Powiem Wam, że ja nie używam peelingów do stóp, mimo że je mam, ale jakoś... O, faktycznie pachnie pomarańczami. Faktycznie. Mhm. Ja już się będę z Wami żegnać, bo ja już się nagadałam, naklęczałam, napakowałam, nawycinałam. Paznokcie sobie lekko poobcinałam. Zabieram się za wieszanie prania, bo tam za Wami stoi, już wyjęte. Następne, następne włożone. Więc, kochani, żegnam się z Wami w tym takim krótkim, myślę, że na pewno nie będzie to krótki vlogmas. I do jutra, do jutra. Jutro już jest osiemnaste i coraz bliżej święta. Kiedy ja ubiorę choinkę? No myślę, że jutro to już chyba pora, pora, pora. Mhm. Więc do jutra. Pa, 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 pa.